Witajcie. Dzisiaj testuję. Znaleziono oczywiście w internecie, nie jest to mój własny pomysł, ale sposób na stare poniemieckie podłogi, skrzypiące podłogi. Jak chodzimy, to deski się uginają. No oczywiście wiadomo, jest to kwestia czasu. I tutaj praktycznie wszystkie się uginały w taki sposób, że słychać było trzeszczenie, co niestety, ale w nocy może być uciążliwe, bo nawet człowiek chciałby przejść do kuchni czy do toalety, to z automatu, mimo jakby się nie starał, to zawsze narobi hałasu. No i tutaj w tej części testowej zrobiłem tak, że słychać idę. One tutaj też trzeszczały. Wszystkie. W tej chwili nic nie słychać. A to dlatego, że pod deski wpuściłem piankę montażową. Po prostu niskoprężną, taką, żeby nie wypchała tych desek i żeby przypadkowo u sąsiadów na dole, nie wiem, sufit nie odpadł, nie spuchł. Pracę swoją zacząłem od zniwelowania ruchów podłogi, mocując je dobrze do drewnianych legarów. Aby znaleźć legary, wystarczy sprawdzić, w których miejscach podłoga jest przybita do nich gwoździami. Zakupiłem długie wkręty do drewna i przykręciłem je obok powbijanych gwoździ. Dobiłem również stare gwoździe. Aby zaaplikować piankę, wystarczy dobrać wiertło do drewna do średnicy wężyka od pianki. Najlepiej, aby było jak najbardziej zbliżone, by pianka nam się zbytnio nie cofała przez otwór. Kupiłem oczywiście najtańszą, jaka możliwa. Myślę, że nie ma potrzeby inwestowania w markowe produkty do tego celu. Nawiercamy otwory w podłodze i wypełniamy przestrzeń pod podłogą pianką. Gdy pianka się już nie mieści w otworze, uzupełniamy o kolejny, kolejny i kolejny. Po wypełnieniu najlepiej nie chodzić przez noc po podłodze, a gdy stanie się na nią następnego dnia, zobaczycie, że już nie skrzypi i nie ugina się. Jeszcze tutaj znalazłem jedno miejsce.
Oznaczyłem je. Wstrzyknę pianę i zobaczymy, jaki będzie efekt. Kolejny dzień. Pianka już wyszła, stwardniała. Oberwiemy. No i ta część podłogi, jak pamiętacie, skrzypiała. Już, już nie skrzypi. Pianka, jak widać, zebrana. No i deseczki, które gdzieś tu skrzypały. Widać, że już nie skrzypią. Dzisiaj deseczki pomalowałem dwukrotnie gruntem szczepnym, żeby była lepsza przyczepność do podłoża. Podłoga delikatnie wyrównana klejem, zagruntowana i będziemy brać się za zaprawę samopoziomującą. Tu na ścianach dylatacja. No i jedziemy z koksem. Posadzka samopoziomująca wylana. Podłoga zrobiona już na gotowo. I nie ma efektu skrzypienia. Więc polecam ten tani i szybki sposób. Niektórzy mogą powiedzieć, że bez sensu taka robota, że wystarczy <clears throat> na starą podłogę położyć panele. No to przejdźmy do pomieszczenia, w którym właśnie są położone panele tylko i wyłącznie na starych deskach. I jak słychać, niestety, ale położenie paneli na ruszających się deskach nic nie da.